Powodzonka, nie? Powodzonka, stary.
No, powodzonka, powodzonka, dobra. Zombie?
Uh.
Chyba nie zombie. O, rybka jakaś mała? Nie. O, a może tym rekinem będziesz? Czekaj. Hop.
Nie, to nie byłem ja, nie chcę cię smucić, ale chyba mnie nie znajdziesz.
Mm.
No?
To się przekonaj teraz, Mantis. Pato!
O, o.
Bu!
Co ty zrobiłeś? O! Ostatnim razem wziąłem dużego gnoja, a teraz zdecydowałem się być troszeczkę mniejszy.
Mniejszy? To może hop? Yy, chyba nie. Dobra, to może będziesz tym tam. Hop.
<laughs>
Chyba też nie, no. Ej, Mantis, ale ty wiesz, że one tylko w wodzie żyją?
Dobra, stary, mam taką kryjówkę teraz, tak szczerze, że powodzenia w szukaniu mnie.
No dobra, to dawaj róbmy tak. Jak cię znajdę, to twoi widzowie zostawiają suba z dzwonem.
No dobra, niech będzie. Wiesz co? To ja, żeby stryhardować sobie, to sobie wpłynę trochę głębiej, żebyś mnie nie dorwał, tak na...
Głębiej, powiada. O, siemanko.
Ej, dobra, szczerze, stary, mam taką kryjówkę, że nigdy mnie nie znajdziesz.
Ale czekaj, zaraz, zaraz. To są przecież magnetyczne cave'y, to jak ja użyję magnesu...
O. O nie!
Mantis?